In just the last hour or so, we've got this new study around something that you might have heard of, you might have done, you might be doing yourself, called intermittent fasting, IF. And it finds that it may nearly double the risk of dying from a heart issue.
It's supposed to help with weight loss and regulation of blood sugar, and including clarity of mind. There's a lot of factors that go into what the benefits are, but could there be a downside to the trend?
Dieta w modelu postu przerywanego, tudzież intermittent fasting, nie jest już dziś żadną nowością. Zazwyczaj też przedstawiana jest przez środowisko dietetyczne bardzo korzystnie, chwali ją sobie również wielu stosujących. Zwłaszcza w ostatnich latach zaliczyła mocny skok w popularności. A najnowsze odkrycie na jej temat nie tylko trafiło do najpopularniejszych mediów, ale dosłownie zatrzęsło publiką na całym świecie. Odkrycie to zainteresowało również mnie. Dlatego osobiście przeanalizowałem argumentację badaczy, a swoimi wnioskami podzielę się w dzisiejszym materiale. Pozwólcie, że przypomnę jeszcze wszystkim, w czym tkwi fenomen tzw. IF. Dieta ta zaczęła zdobywać rozgłos gdzieś w okolicach 2010 roku. Przede wszystkim obiecywała coś zupełnie nowego, bo do tamtej pory słowo dieta kojarzyło się z czymś bardzo surowym, gdzie posiłki muszą być odmierzane co do grama oraz sporządzone według listy produktów uznanych w cudzysłowie jako czyste czy dietetyczne. Generalnie nic smacznego, bardzo mało i w idealnie równych odstępach czasu. Swoją drogą w głowach wielu ludzi do dziś pokutuje takie przekonanie. Post przerwany zapewnił osobom aktywnym element dobrowolności w tym, co jemy, jak również komponowania samych porcji. Obiecywał też więcej luzu w kontekście jakości jedzenia i poniekąd oderwanie metek czystego jedzenia. Główną zasadą tej diety jest zachowanie postu przerywanego. Dobę dzielimy na dwa okresy. Jeden stanowi post, a drugi jest to tak zwane okno żywieniowe, w którym można jeść co się chce. W trakcie postu możemy jedynie pozwolić sobie na bezkaloryczne napoje albo bardzo drobne przekąski. Zazwyczaj zaczyna się od podziału 14 na 10, czyli 14 godzin postu, po czym następuje 10-godzinne okno na jedzenie. Dla wielu osób może brzmieć to jak katorga, ale generalnie tak nie jest. Bo wyobraźmy sobie, że ostatni posiłek jemy o godzinie 20. Śniadanie mamy 14 godzin później, czyli w tym przypadku wypadałoby na 10 rano. Inną sprawą jest to, że większość osób stosuje lub stosowało kiedyś post przerywany, bo nie wiemy, jak inaczej nazwać polskie niejedzenie po 18.
Zjedz coś.
Mamo, nie jestem głodny. Uderzyłem się w skrzynkę.
Im dłużej jesteśmy na IF, tym bardziej okresy postu możemy wydłużać. Najczęściej widuje się proporcję 16 godzin postu, 8 godzin okna, ale trafiają się też opcje ekstremalne jak 20 na 4.
Dieta IF potrafi być bardzo wygodna, choćby dla osób, które i tak nie jedzą kolacji lub śniadań. Natomiast to, kiedy wyznaczymy sobie okres postu, jest kwestią bardzo indywidualną. Jak już zresztą wspomniałem, co druga ciocia zamyka swoje okno żywieniowe po godzinie 18. Dlatego znając ten model nie tylko z perspektywy fitnessowej, ale też rodzinnej, do nowych rewelacji podszedłem z pewną dozą sceptycyzmu. Ale od początku. Badanie, a w zasadzie analiza, została przeprowadzona przez naukowców związanych m.in. z dwoma chińskimi uniwersytetami, ale też z Northwestern University oraz Uniwersytetem Harvarda dla American Heart Association. Zebrano dane od ponad 20 tysięcy uczestników. Byli to dorośli Amerykanie w ogólnym ujęciu przekroju społeczeństwa. Nie klasyfikowano tu uczestników np. pod kątem ilości osób odchudzających się czy praktykujących sport. Średni wiek osób, od których pobrano dane, to 49 lat. Najmłodsi mieli po 20. Mniej więcej równy był stosunek ilości kobiet do mężczyzn. Pobrano od nich dane, porównano ze statystykami zgonów dostarczonymi przez Amerykańskie Centrum Kontroli i Prewencji Chorób. Na pierwszy rzut oka badanie wygląda bardzo solidnie. Mamy renomowaną markę uczelni i znaczną grupę osób w cudzysłowie przebadanych. Jeśli natomiast zagłębimy się w treść, szybko zwracamy uwagę na metodologię. Dane te były zbierane przez bardzo długi okres, bo od 2003 do 2018 roku, a jedynym sposobem, w którym je dostarczano, było dwukrotne wezwanie wybranych osób do przedstawienia sposobu, w którym odżywiali się w ciągu ostatnich 24 godzin. Sporym nadużyciem byłoby tu więc określanie uczestników jako osób badanych, bo to słowo przywodzi na myśl bardzo skrupulatnie i fachowo sporządzane notatki z obserwacji. Niestety duża liczba danych zazwyczaj nie idzie w parze z ich wysoką jakością. Nie mamy bowiem możliwości dokładnego skontrolowania tak dużej liczby osób. W ciągu roku od wyrażenia zgody kontaktowano się z uczestnikami po raz pierwszy. Mógł to być telefon, ale też e-mail z konkretnym zestawem pytań. Na przykład, co wczoraj jadłeś i ile, jakie było twoje główne źródło białka, o której godzinie przyjmowałeś posiłki. Następnie po jakimś czasie nawiązywano drugi kontakt. Co zauważają zresztą sami twórcy, model ten nie jest idealny. Ciężko zakładać, że całe 20 tysięcy osób dokona pomiarów w sposób tak samo dokładny i skrupulatny. Nie wiemy też, czy w ogóle powiedzą prawdę. Po drugie, przez znaczną część okresu zbierania danych IF było zagadnieniem bardzo niszowym, do znalezienia przede wszystkim na forach sportowych. Możemy więc założyć, że przeciętny Amerykanin, od którego zbierano dane, najpewniej nie praktykował świadomie postu przerwanego.
Nie mamy też żadnych informacji, skąd wynikały konkretne ramy czasowe okien żywieniowych uczestników. Ale spójrzmy głębiej. Wszystkie informacje z ankiet ujęto w kilku tabelach. Dowiadujemy się z nich, że tylko 414 osób zgłosiło okno żywieniowe o takiej, a nie innej długości. Na, przypomnę, ponad 20 tysięcy uczestników. I w tej samej tabeli dostajemy też informację o procentowym udziale palaczy. Okazuje się, że w tej najmniejszej grupie aż 27% zadeklarowało regularne palenie, przy średniej dla wszystkich uczestników badania oscylującej w granicach 17. I tutaj nasuwają mi się dwa poważne znaki zapytania. Czy w XXI wieku nie poznaliśmy jeszcze szkodliwości palenia papierosów? I czy wobec tego wniosek z badania nie został postawiony nieco nad wyraz? Bo idąc tym tropem musielibyśmy też powiedzieć, że osoby stosujące post przerywany palą średnio więcej papierosów, co w moim odczuciu jest po prostu bzdurą. Inne ciekawe wnioski nasunęły mi się po przeanalizowaniu tabeli ze śmiertelnością. W grupie, której okno żywieniowe wynosiło rzeczone 8 godzin, ale też znalazło się najwięcej nałogowych palaczy, aż 85 osób na 414 nie ukończyło końca badania. W grupie, której okno żywieniowe wynosiło rzeczone 8 godzin, ale też znalazło się najwięcej nałogowych palaczy, aż 85 osób na 414 nie dożyło końca badania. Jest to niemal 20%. Przy czym w pozostałych grupach stosunek ten układa się bliżej 10 czy 12%. Moje kolejne, już chyba retoryczne pytanie brzmi, czy poważnie chcemy się upierać, że śmierć tych osób była związana z 8-godzinnym oknem żywieniowym? Czy może bardziej realnym ujęciem byłoby skojarzenie tych danych choćby z rzeczonymi przed chwilą papierosami? Grupa 414 osób miała też najwyższy stosunek BMI. O niewiele, ale jednak. W tej grupie średnia wynosiła 29,9, co jest wynikiem otwierającym dla otyłości pierwszego stopnia. Natomiast wartość średnia, wyciągnięta z danych ponad 20 tysięcy osób, to 28,7, co oznacza bardzo wysoką nadwagę. Pytania numer 5 i 6 brzmią, czy możemy powiązać dietę IF z otyłością czy nadwagą, a może to właśnie otyłość i palenie papierosów powinny od razu kojarzyć się z podwyższonym ryzykiem przedwczesnych zgonów? W mojej ocenie jest to jedno z wielu badań, w którym ułożono dane pod konkretny wynik. Być może nieco na siłę. Nie jest to jednak mój pierwszy kontakt z publikacją, gdzie mocno naciąga i nadinterpretuje się fakty. Chciałbym w tym miejscu wszystkim przypomnieć, że nawet jeśli pojawia się gdzieś badanie naukowe z konkretnymi wnioskami, to nie oznacza to automatycznych zmian w zaleceniach co do naszego postępowania. Tym bardziej jeśli prezentuje ona tak wiele nieścisłości, jak na razie, jak określił to jeden z członków American Heart Association związany z Uniwersytetem Stanforda. Wynik jest ciekawy, ale wymaga zagłębienia się w szczegóły analizy. Badanie to zostało sporządzone wyłącznie w celu zaprezentowania go na specjalnym wewnętrznym meetingu tej organizacji.
Jego medialność polega na kontrowersji, a ewentualne wyniki nie przedstawiają oficjalnego stanowiska instytucji, które i tak powinno być traktowane przez nas najwyżej jako przesłanka. Ponieważ w Unii Europejskiej, aby konkretny produkt mógł być oznaczony jako zdrowy czy ekologiczny, musi spełniać wiele surowych warunków. Specjalnie wyznaczonych znaków nie wolno umieszczać na byle etykiecie. Natomiast American Heart Association markuje swoim logo choćby wieloskładnikową margarynę, płatki kukurydziane z ekstremalną ilością cukru, czy inne bardzo niezdrowe i wysoko przetworzone produkty. Podsumowując, nie ma dowodów na szkodliwość diety typu intermittent fasting. Jest wprost odwrotnie. I poza setkami, jak nie tysiącami świadectw zadowolonych z wyboru osób, mamy też sporo fachowych publikacji o szczegółowej, tym razem metodologii. IF jest potencjalnie skutecznym narzędziem do redukcji masy ciała, korzystnie też wpływa na gospodarkę insulinową. Jednym z czynników determinujących jej skuteczność jest wygoda. W tym przewyższa większość modeli konwencjonalnych. I nawet jeśli nie wyrabia idealnych nawyków, to tworzy warunki, w których dana osoba może przez dłuższy czas trzymać się swoich założeń bez strat na jakości życia. Nie znaczy to, że sprawdzi się w każdym przypadku. Raz, że zwłaszcza w kontekście wyników sportowych może stawiać spore ograniczenia. To też w przypadku konkretnych stanów zdrowotnych należałoby się skonsultować wcześniej ze swoim lekarzem. Szczególnie osoby z cukrzycą, osoby ze zbyt niskim ciśnieniem, osoby z nadwagą. Ale też kobiety w ciąży bądź karmiące powinny zachować szczególną ostrożność. Dodałbym do tej listy jeszcze osoby bardzo młode. A wszyscy pozostali powinni pamiętać, że okno żywieniowe samo w sobie nie gwarantuje niczego. Jedynym sposobem na redukcję wagi jest utrzymywanie ujemnego bilansu kalorycznego. IF nie jest metodą, dzięki której będziesz mógł codziennie obżerać się chipsami, czy też nie zwracać uwagi na jakość tego, co jesz. I takie wnioski wyciągnąłbym sam z omawianego dzisiaj badania. Nawet jeśli stosujesz 8-godzinne okno żywieniowe, to jeśli będziesz się objadać, to możesz doprowadzić się nawet do kalectwa. Nie ma natomiast żadnego dowodu na to, że dieta IF jakkolwiek zwiększałaby szanse na zawał. A jeżeli szukasz sposobu na zdrowe odchudzanie, jeżeli klikniesz w link w opisie tego filmu, otrzymasz mój całkowicie darmowy e-book, który krok po kroku przeprowadzi Cię przez ten proces. To był Profil Holistyczny, a teraz do następnego.